Cześć, z tej strony Diltek, witajcie kochani w kolejnym odcinku i dzisiaj postaramy się zdobyć Shiny Shadow Mewtwo. Jest na rajdach. Zobaczymy, czy nam się uda. Zapraszam na odcinek. Także kochani, rozpoczynamy pierwszy rajdzik. Zobaczymy, jak to zajdzie. Kurczę. Mamy 4 osoby. Powinniśmy dać radę. Oczywiście Nowa Zelandia oglądałem, ale tam było cały czas po 20-19 osób, więc wiadomo, nie? Jaka sytuacja. Nowy feature, w sensie nowy feature, nowe rajdy, nie? Na Shadow Mewtwo. Także przy połowie, tak około 67% niby Pokebattler wyliczył, włącza się ten jego Enraged, bo tu będzie na pewno rejoin. Także dobra, mamy ten jego szał po polsku. Włączył mu się, także zobaczymy. Może właściwie... Ojej, ja na hita wziął Darkraja, masakra. Może włączymy mu faktycznie tego Purified Gema, nie? Żeby to jakoś może lepiej poszło. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Nie no, normalnie masakra. Wszystko bierze na hita, <laughs> nawet Mewtwo. Ice Beam nie jest ze stabem, a widzicie, jaki tutaj jest zadawany damage. Także ogólnie masakra. Dobra, użyjmy może jeszcze jednego. Chyba faktycznie będę musiał na następny raid, o ile zrobimy ten, będę musiał sobie przygotować party, żeby było takie drugie dobre, no bo jak widzicie, no już jest rejoin. No dobra, wejdźmy Giratinką, chociaż ona jak sklei, no właśnie, <laughs> to padnie na hita. No chociaż, no jeszcze tam nie padła na hita, coś tam jeszcze jej zostało życia. Ale no z 67% na żółte zajęło nam chyba 60 sekund, więc powiem wam szczerze, no w takiej ilości osób, dobra, użyjmy tego Purified Gema, Hydreigon też na hita. I teraz mamy połowę czasu, <laughs> a on cały czas ma żółte HP, nie? No, będzie chyba trudno. Przy 15% mu się wyłącza ten szał, więc podejrzewam, że chyba nie damy rady. No zobaczymy. Tutaj kurczę właśnie tych kontr nie ustawiłem. Fakt faktem, później chyba przejedziemy się do Bytomia, porobić rajdy z ekipą, bo faktycznie w mniej osób no będzie tutaj ciężko chyba to zrobić. 100 sekund, kolejny rejoin, zobaczymy. No trochę teraz lepiej idzie, więc może na styku, dobra, jest czerwone. Może na styku nam się uda, ale te poki padają naprawdę. Masakra, bez kitu. I tutaj Hydreigon na pewno padnie. No i no dobra, zeszło. No, idzie, idzie, jakoś tam idzie. Czyli ilość tych Purified Gemów pewnie po prostu w tym stopniu go osłabiła, że damy radę.
A, już myślałem, że nie pójdzie. Dobra, 2, 2, 8, 1. Tragiczna IV. 2, 3, 8, 7 jest setka. I shall step aside this time, nam Giovanni mówi. No i zobaczmy. Ja myślałem, że nie zejdzie. Czy są tutaj gwarantowane? Są. Są gwarantowane XL-ki, więc to spoko. I moi drodzy, czy pierwszy rajdzik będzie shiny? Nie jest shiny, nie jest shiny. Spoczko. Ale tak właściwie wczoraj sobie myślałem o tym i mówię, kurczę, po co ja zużyłem tyle tych super Rocket Radarów na te Shadow Mewtwo, nie? Jak teraz mamy dostępne z rajdu. O, i siadł na pierwszą kulkę. Spoczko. No dobra. Także kochani, pierwszy rajd zrobiony. Byłem przekonany, że nie damy rady, ale jakoś to poszło. Są następne dwa tutaj, no za 15 minut i za 20 parę minut, więc ogólnie spoko, ale no jeśli chodzi o Shadow, no to tak jak widzieliście, nie? Ogólnie zrobiłem parę sztuk, niektóre jeszcze nie wymaksowane. Ta moja tutaj 98 ładna. Zobaczymy, czy może trafimy setkę. Pewnie nie, ale pomarzyć można, nie? Dobra, czekamy na następny. CPS słabe, nie? Ale shiny check. Nie jest shiny, kurczę. Ile? 2, 3, 8, 7, nie? 70 CP za mało. No ale jeszcze jeden rajd. I kochani, do 3 razy sztuka. Zobaczmy. Nie jest shiny. 2, 3, 2, 6. No, takie w miarę CP. Zobaczymy, jakie będzie miało IV. Na razie nic nie ma, więc widzimy się pewnie no, za momencik, jak coś będzie. Dobra, kochani, dojechaliśmy do Bytomia. Rajd numer 5, bo czwartego zrobiłem w domu, nie nagrywałem. Zobaczmy. Nie jest shiny. I 2, 2, 9, 1. Lipne CP. Ale łapiemy każdego, nie? XL-ki, wiadomo, trzeba cuksów pozbierać, bo jak patrzyłem, mam tylko 19. Idziemy na następnego. Także kochani, jak dobrze liczę, chyba numer 6. Sporo osób. Wszyscy się przebudzili na Shadow Mewtwo z możliwością zdobycia Shiny. Dajcie znać w komentarzach, jak u was było z ekipami. Czy się też wszystko powiększyło tak na ten dzień. No bo wiadomo, pewnie Mewtwo Shadow się skończy. No i wrócimy niestety do starych czasów, gdzie <laughs> no ludzi nie będzie, nie? Dobra, sprawdźmy sobie szybciutko, bo idziemy na następnego. Tragedia. Next. Dobra, kochani. Nie nagrałem poprzedniego rajdu, bo tutaj się śpieszymy, ale znacie odpowiedź. Nie był shiny, bo jakby był shiny, to bym nagrał. Lucky robimy.
Także na szybciutko. Nie, bo Pepik leci.
No już uciekam.
No, ale wpadnie na pewno następny niedługo, więc na spokojnie. Co? No. Kolaki jeszcze na szybciutko. Nie, spoko. Co to miało być?
To Kajok, tak, jak Giratina, no.
Giratina. To Kyogre daj.
Dobra.
Kyogre. Dobra, to ja mam już tylko z tym. Z S-Force'em.
No obojętnie, jak będzie, wiesz, jak będzie zeta, to
Jak będzie kasztan, to i tak do usunięcia. <laughs> Standardowo.
będzie zeta, to zrobimy, nie? To
No. Także ja nie chcę nic mówić, ale dawno szundu nie miałem. Ojej, 2, 3, 3, 8. No 96.
9, 9, 1.
Przepraszam.
Wiesz, co z takimi robię?
No to, panie, ja mam 96, 14, 15, 14. To wiesz, co z takimi robię? Transfer. Dziękuję.
Dobra, dzięki, do następnego, no.
Laki nie wpadło. Aha, bo mieliśmy interakcję, no.
Mieliśmy, no.
Lecimy na następnego Mutasa, może w końcu wpadnie shiny. Kolejny shiny check. Dobre CP, bo 2, 3, 5, 4, więc takie przyzwoite. Można powiedzieć nawet jak z rajdu. I zobaczmy. Ajajaj, nie jest shiny, ale podejrzewam, że będzie dobry. Dobra, szybko łapię, bo jesteśmy po następnym. Rajd numer, nie wiem, 8, 9, coś takiego. Stawiam, że nie będzie shiny, ale zobaczymy. Ekipa jest. Mamy tutaj około 20 osób jeszcze. Wcześniej było... Ile było? Około 30? 40 osób. No to kurczę. Widzicie, nie wiem, czy mówiłem o tym wcześniej, ale sprawdźmy, czy będzie pierwszy shiny. 2, 2, 6, 7. Tragiczny. Next. Poprzedni był 12, czy 13? Będzie szczęśliwy. Ojej, tragedia, nie widziałem IV. Następny. Może w końcu trafimy tego shiny. Także kochani, 18 osób.
Nie wiem, czy chcą być nagrywani, więc wiecie, nie pokażę wam <laughs> wszystkich. Ale ekipa od 12 jest 17:40. Wcześniej było około 40 osób, tak jak wam mówiłem. Także dajcie znaka, jak to u was wyglądało. Dobra, my zaczynamy rajd. 14 mój. Oni zrobili, to jest ich 22, więc jestem troszeczkę do tyłu. No ale wiadomo, przyjechałem później. Zobaczymy, czy trafimy szajniaczka. Jeszcze z 3-4 rajdy tu zrobimy. Kochani, 14, trzymajcie kciuki. Kurczę, żeby to w końcu wpadło. Nie spojrzałem na CP, więc nie wiem, jakie IV. 2, 2, 3, 6. Co to jest? Masakra. Następny. Kochani, powiem wam, wymiękam. Już nogi bolą, dawno tak tyle nie chodziłem. 15. 2, 3, 15. Kurczę. No w sumie dobrze, że nie był shiny, nie? Dajcie znać, czy trafiliście shiniaczka. Kochani, bardzo fajne CP, bo 2, 3, 5, 1, <laughs> więc setka Groudona i Kyogre'a. Czy będzie shiny? 2, 3, 5, 1. <laughs> Kapol mógł mi dzisiaj dać takie shiny. Nie, Pepik, przepraszam. <laughs> Zawsze, kurczę, was mylę. No, 2, 3, 5, 1, nie shiny. Next. 18:31, moi drodzy. Mamy tu jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć sztuk do zrobienia chyba. Może mniej, nie wiem. Ale recent Mewtwo 3, 6, 9, 12, 15, 16 sztuk, kochani, zrobione. Jak na razie 2, 3, 5, 4, najlepsza IV-ka. No i tutaj jakiś taki 2, 3, 5, 1, ale <laughs> nic lepszego nie wpadło niestety. No jak widzicie, nadal bez shiny, jakby taki shiniaczek wpadł. Zobaczymy, mamy jeszcze parę szans, nie?
Także powoli zbliżamy się do końca. Rajd numer 18. Już powiem wam, nie wiem, ale tracę nadzieję, że <laughs> to się wydarzy. Sprawdźmy. Jest! 2, 3, 4, 9. Ho, ho, ho. W końcu, w końcu, w końcu. A tutaj mecz. <laughs> Nie wiem, czy mnie zagłusza, ale dobra, sprawdźmy fałkę. Kurczę, 18 rajdów było potrzebnych. Doping, mega. Nie wiem, czy to słychać. 2, 3, 4, 9. Najgorzej. <laughs> 10, 15, 15. Ale jest, ale jest, kochani. Dobra, w końcu 18 <laughs> rajdów. Jeszcze mamy 3, więc teoretycznie jest jeszcze szansa. No i kochani, jesteśmy pod ostatnim rajdem. Masakra. 19:24, więc chodzimy prawie 4,5 godziny. Jak mogliście zobaczyć, Shiny wpadł. 10, 15, 15. Zobaczymy. No pewnie go tam na 40 zrobię, nie? No bo oczyszczać troszeczkę szkoda. No ale nadal mamy Frustration. I 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. 21 rajdów, Combat Power, więc 2, 3, 5, 4, tak jak widzieliście wcześniej. Najlepsza IV-ka. Ale kto by pomyślał, że będziemy usuwać Shadow Mewtwo. Ale to już nie w tym odcinku. Dobra, wbijamy. Aha, a wy tak stanęliście, no dobra, no.
Powiedziałeś tu chodź.
No nie, no ja chciałem tak, wiesz, podziękować, nie?
Nie wiem, jak się mamy zachować.
Ekipie, która wytrwała do końca.
Nie wiem, nie mamy parcia na szkło. Dokładnie.
Wytrwała do końca, nie? No, ale jak coś, ktoś z Bytomia, do Kapola można uderzać, nie?
Najsilniejsi. No oczywiście, jak najbardziej.
Rajdy porobić, no. To ja dziękuję ładnie.
Nie za co. My również za gościnę.
Jeden szajniaczek wpadł.
Zapraszamy znowu.
No, na pewno jak będzie coś, to wpadnę, nie? No, także dzięki.
I następne eventy też koniecznie.
No, jak ktoś z Bytomia albo okolice, to...
Pozdrawiam!
Także kochani, ostatni shiny check. Chyba że w domu będzie jakiś rajdzik. Ale już idziemy do auta, wracamy do domu. Także 21 rajdów, to jest 22. 1 na 20 szansa. Praktycznie no spełniona, nie? Jednego shiny mamy, chyba że wpadnie teraz. Nie wpadnie. Dobra. Także z mojej strony to by było na tyle. Dajcie znać w komentarzach, czy złapaliście Shiny Shadow Mewtwo. Jak wam poszło ogólnie, czy mieliście ekipę na rajdy. No bo słyszałem, że gdzieniegdzie nie było tutaj opcji. No i gratulacje dla znajomego tutaj, poznanego dzisiaj, który trafił Shiny Shadow 100% IV. Gratulacje. Także zostawcie łapeczkę, subskrybujcie kanał, dzwoneczek i widzimy się w następnych odcinkach. Cześć.